Proszę Państwa, po drodze tutaj jadąc z dworca dowiedziałem się, że jesteście troszeczkę rozczarowani, tak? Bo jadąc do Szczyrku spodziewaliście się skoczni, a będzie o stoczniach. Ale no trudno. Mam nadzieję, że mimo wszystko to będzie ciekawe. Chcemy Państwu jako Forum Gospodarki Morskiej pokazać, czym jest gospodarka morska dla kraju, jak jej znaczenie, waga narastała historycznie. Ja mam tą część historyczną, chyba najtrudniejszą, bo nie jestem historykiem. Koledzy potem będą mówili o tym, na czym, na czym się naprawdę znają. Także parę słów wprowadzenia. Gdynia jako przykład związków Polski z morzem. Cofnijmy się w czasie, jest koniec pierwszej wojny światowej. Polska odzyskuje po wielu latach niepodległość. Traktat wersalski dzieli Europę jak gdyby na nowo. Są ci, którzy zyskują, są ci, którzy tracą. Polska zyskała swoją niepodległość i otrzymała w ramach tego podziału sto czterdzieści siedem kilometrów pustego wybrzeża. Czy Państwo wiecie, ile dzisiaj mamy wybrzeża, ile kilometrów? pięćset pięćdziesiąt, tak? Ze względów politycznych czysto port gdański nie został przyznany Polsce. Gdańsk ustanowiono wolnym miastem pod nadzorem Ligi Narodów. Był to taki sztuczny twór, który niby jurysdykcyjnie podlegał Polsce, ale tylko jeżeli chodzi o sprawy polityki zagranicznej, ale kontrolowany był tak naprawdę przez narodowość niemiecką i tym samym nie był zbyt przychylny Polsce. W związku z tym Polska potrzebowała własnego portu, własnego dostępu do morza i takim symbolicznym momentem były zaślubiny z morzem w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w Pucku, dokonanych uroczyście. Te zaślubiny były przez generała Józefa Hallera, ale niestety, jak Państwo wiecie, był to akurat okres wojenny, wojny polsko-bolszewickiej, także nie było możliwości, szans na to, żeby gospodarką morską zająć się na poważnie. Ale już wtedy powstał pomysł w głowie inżyniera Tadeusza Wendy, żeby w Gdyni, która wtedy była małą wioską, gdzieś tysiąc dwieście mieszkańców, to, to była cała Gdynia, żeby tam powstał port wojenny. Taki był pierwotny zamysł. Zresztą mało oryginalny, bo trzysta lat wcześniej hetman Stanisław Koniecpolski z takim samym wnioskiem wystąpił do króla Władysława czwartego, ale wtedy ten wniosek nie spotkał się ze zrozumieniem, mimo wyasygnowanych funduszy całkiem znacznych. No mimo tego jedna z głównych ulic Gdyni to jest właśnie Władysława czwartego.
Czy, nie wiem, przepraszam. <clears throat> Takim twórcą rozwoju gospodarczego drugiej R P był minister Eugeniusz Kwiatkowski. To on, gdyby podążając dalej za myślą brytyjskich ekonomistów, wiedział, że w Polsce trzeba rozwijać przemysł. Wtedy miano na myśli przemysł wojskowy i, i przemysł ciężki. Taki, taki był pierwotny zamysł. I stworzono, zaczęto budować centralny okręg przemysłowy. Żeby przemysł funkcjonował, musi oczywiście mieć transport i logistykę, więc kolejnym elementem tej całej układanki <clears throat> była linia kolejowa i wreszcie budowa, budowa portu właśnie w Gdyni. O. I tak ta Gdynia w roku dwudziestym wyglądała. Czyli budowano zupełnie od początku dosłownie port na plaży. Jak ta, jak ta realizacja wyglądała? W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Sejm R P podjął uchwałę o budowie portu. Niestety początek budowy szedł dosyć ciężko, głównie ze względu na brak funduszy. I co prawda w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim już zawinął pierwszy statek obcej bandery Kentucky noszący banderę francuską, ale to tak naprawdę było tylko nabrzeże tymczasowe, drewniane. <clears throat> W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku podpisano, rząd polski podpisał umowę z konsorcjum polsko-francuskim o budowie portu i wtedy ta budowa ruszyła już we właściwym tempie. Jak Państwo widzicie, w ciągu zaledwie czterech lat ilość mieszkańców z Gdyni zwiększyła się z tysiąca dwustu do dwunastu tysięcy, żeby w trzydziestym ósmym roku osiągnąć poziom stu dwudziestu siedmiu tysięcy mieszkańców. Ten drugi, drugi etap to jest, zaczął się od tego w zasadzie, że Gdynia dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku uzyskała prawa miejskie. Zbudowano dworzec morski, który zaraz też pokażę, ale tak naprawdę to jest taki element, który, z którego nie do końca powinniśmy być dumni, bo generalnie tutaj chodziło o to, żeby czerpać zyski z polskiej emigracji. Wcześniej to było tak, że armatorzy zagraniczni przewozili głównie do Stanów Zjednoczonych i Kanady Polaków szukających lepszego życia i budowa dworca morskiego w Gdyni oraz statków pasażerskich to właśnie było tak naprawdę chęć osiągnięcia zysku z tego przykrego faktu, tak, emigracyjnego. Jak Państwo widzicie, już w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Gdynia prześcignęła Gdańsk, jeżeli chodzi o obsługę polskiego eksportu, także to wtedy już szybko wszystko zaczęło się rozwijać. Tak ta budowa wyglądała.
I teraz pytanie, jak to było możliwe, że kraj, który ledwo się odrodził, kraj, który był w gospodarczej zapaści, z wieloma problemami politycznymi, gospodarczymi, będący praktycznie w stanie też zagrożenia, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jednak potrafił sobie z takim wyzwaniem poradzić. Rząd polski powołał do życia Ligę Morską i Kolonialną, którą od początku zarządzał z wielkim entuzjazmem generał Mariusz Zaruski i udało jemu się w społeczeństwie polskim wytworzyć etos morza, entuzjazm, który był potrzebny do podjęcia takiego wielkiego wyzwania. Przynależność do Ligi Morskiej i Kolonialnej wcale nie była tania. To były składki płacone co miesiąc, ale stworzono taką atmosferę, że płacenie tej składki, obecność w, w tej lidze była patrioty, patriotycznym obowiązkiem. Ta liga tak się rozwijała, że, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, przed wybuchem wojny, miała milion członków. W ogóle polecam Państwu tak poczytać już z ciekawości, bo jak Państwo widzicie w nazwie jest też Liga Kolonialna. Polska wtedy uważała, że rozwój kraju jest tylko możliwy przez posiadanie kolonii. Taki był obraz Europy w tamtych czasach, świata w tamtych czasach. I takie próby stworzenia kolonii polskich w Afryce i w Ameryce Południowej były nieudane, ale warto o tym przeczytać, bo to jest ciekawy wątek. Dalej, czemu to było, dlaczego było to możliwe? Generalnie ze względu na, na profesjonalne, entuzjastyczne podejście ludzi, którzy, którzy tworzyli Gdynię, Port Gdyński, czyli pana ministra Eugeniusza Kwiatkowskiego i inżyniera odpowiedzialnego za budowę i pomysłodawcę budowy portu w Gdyni, pana Tadeusza Wendy. Tutaj jest taki cytat ministra Kwiatkowskiego, który właśnie mówi o tym zaangażowaniu ludzi, że z takim zespołem, z takim zaangażowaniem można praktycznie wszystko, wszystko osiągnąć. To jest ten dworzec morski, o którym mówiłem, w którym dzisiaj mieści się Muzeum Emigracji. Jeżeli Państwo będziecie w Gdyni, na pewno warto zobaczyć. Przy okazji takie zdjęcie, wszyscy wiemy, że jedyny znany praktycznie polski transatlantyk to, to Batory, później Stefan Batory. Na tym zdjęciu, jak Państwo widzicie, jest też Piłsudski. Ich było ile? Pięć, tak? Dobrze pamiętasz? Tak. Dochodzimy do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, wybucha wojna. Plany niemieckie, jeżeli chodzi o Gdynię, to jest stworzenie w Gdyni bazy Kriegsmarine. W związku z tym Gdynia jest pierwszym miastem w Polsce, gdzie zaczynają się wysiedlenia. Praktycznie wszystkich rdzennych mieszkańców wysiedlono z Gdyni. Raz, że bezpieczeństwa, a dwa, było potrzebne domy, mieszkania dla żołnierzy Kriegsmarine. Dobrze, zostawmy historię o tym, co się dzieje, zaraz powiedzą w Gdyni moi koledzy, ale warto chyba powiedzieć, że dzisiaj to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców Gdynia, że przeładowuje port gdyński dwadzieścia milionów różnych towarów rocznie, że obroty kontenerowe są rzędu osiemset tysięcy T U, to jest taki, taka jednostka przeliczeniowa jednego kontenera dwudziestostopowego, to jest ten mniejszy kontener, który widzimy na drogach, że ten sektor gospodarki morskiej prężnie się rozwija i to, że, że Gdynia została wybrana najbardziej przyjaznym miejscem do mieszkania. Gdynia nie ma korków, nie ma smogu i co ciekawe, pięćdziesiąt dwa procent powierzchni Gdyni to są lasy. Także żyjemy naprawdę w fajnym, fajnym miejscu, jednocześnie bardzo przyjaznym dla, dla biznesu. Tak port gdyński wygląda dzisiaj. Te obrotnice, które są pokazane, to są plany inwestycyjne. I to jest wszystko tytułem wstępu. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiem, jak będę potrafił. Rozumiem, że nie mamy. Dziękuję bardzo.